Jesteśmy na pięknej premierze Miłość jest blisko. I ten tytuł to super wyjście do pytania, czy obok ciebie jest miłość?
Tak, jest, od 5 lat prawie.
<laughs> A to wiedziałem, <laughs> wiedziałem, wiedziałem. No jak ty się z tym czujesz w ogóle, bo wy się nie pokazujecie?
Tak, no, jeżeli chodzi o moje dziecko?
Nie, no Gosia, ja tutaj wiesz, ja tutaj o chłopaku mówię.
A, widzisz, a ja mówię o tym. Od prawie 5 lat jest moje dziecko. Od prawie 5 lat jest moje dziecko.
A, okej.
To jest moja miłość, największa na świecie. I od razu uprzedzając twoje pytanie, żaden facet nigdy nie będzie większą miłością niż moje dziecko.
Mhm.
A jeśli chodzi o moje serce, wiesz co? Zranione kilka razy tak naprawdę. Ja mam wrażenie, że nikt nie ranił mojego serca tak bardzo jak ja sama. I chyba to jest mój błąd, jakiś taki, mówię ci więcej niż komukolwiek, chyba jakiś taki, takie zamroczenie, ja nie wiem, mam wrażenie, że się tak bardzo zmieniam w kwestiach damsko-męskich, w kwestii wybierania partnera, że nie wiem, czy każdy tak ma, że myślę sobie o swoich byłych partnerach i jakby nie rozumiem sama siebie i to broń Boże nie chodzi o krytykowanie, tylko o to, że po prostu tak totalnie to nie grało.
Mhm. Mhm.
I jak ja mogłam pomyśleć, że z tego by coś mogło być, więc jestem bardzo ostrożna i uważam, że powinno być w tej chwili i jest dla mnie najważniejsze właśnie moje dziecko.
Okej, bo ja kiedyś widziałem jakieś tam zdjęcia, że ktoś cię gonił, to już nieaktualna sprawa.
Jak to mnie gonił?
Z tą osobą, że ty tam byłaś na jakichś wakacjach, no na wakacjach jakiś byłaś w jakimś hotelu i ktoś ci zrobił zdjęcie z jakimś facetem, to już nieaktualne, rozumiem.
Ale gdzie mnie gonił?
To już zostawisz w swojej strefie prywatności.
To ci, tak, to ci nie będę, co ja bym ci tutaj mogła powiedzieć, to mogę ci powiedzieć, że jestem zadowolona generalnie z życia w tej chwili. Jestem szczęśliwa, tak poważnie, jestem szczęśliwa, aczkolwiek ja mam jakąś taką chorą teorię, że jak się w jednej sferze układa, to w innej się przestaje układać.
Mhm.
I mam nadzieję, że kiedyś znajdę taki moment w życiu, że się wszystko będzie układało i wszystko będzie dobrze.
Bo rozumiem, że teraz w pracy się bardzo układa. Bo ta teoria przekłada się na życie?
No nic nie powiem, żeby nie zapeszyć, słuchaj. No wydaje mi się, że tak, ale nic nie powiem, żeby nie zapeszyć, bo zaraz tu wiesz, zaraz coś się wydarzy.
A. Dobra, wszystko już powiedziałaś, życzę ci udanej premiery, pięknie tam poprowadź i dziękuję ci za rozmowę. W ogóle...
Dziękuję, dzisiaj jestem Bezą, wiesz o tym?
Nie.
Bo Beza jest główną rolą i na razie jeszcze Bezy nie ma, więc na razie póki co, wiesz, ja.
A, udajesz. No, patrz, jak nam się miło udało porozmawiać.
Mhm. Lubisz Bezę?
Oczywiście, że tak.
Ja uwielbiam Bezę.
Dziękuję. <laughs>
Dziękuję.